Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W piątą niedzielę zwykłą w roku C czytamy wraz z całym Kościołem w liturgii fragment Ewangelii według świętego Łukasza z rozdziału piątego, wersety od pierwszego do jedenastego. W Ewangelii tej czytamy: wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. W dzisiejszej Ewangelii jesteśmy świadkami dwóch cudów. Pierwszym jest cudowny połów ryb, dokonany mocą Jezusa. Rybacy z Szymonem na czele całą noc pracowali. Trudzili się przy łowieniu i nic. Zapewne już mieli serdecznie dosyć. Poddali się. Każdy na ich miejscu by odpuścił i poszedł do domu. A tymczasem pojawia się Jezus i nakazuje im łowić jeszcze raz. Szymon mu tłumaczy. Znowu, każdy by w tej sytuacji tłumaczył, że to bez sensu. Wypływać raz jeszcze i łowić po całej nocy trudu? Irracjonalne. A jednak słuchają Jezusa. Wracają na wody, zarzucają sieci raz jeszcze. I oto dzieje się cud. Ryb jest tyle, że sieci się urywają. To, co zdawało się irracjonalne, nielogiczne, bez sensu, staje się cudem. Obfity połów ryb. Pierwszy cud opisany w dzisiejszej Ewangelii. No dobrze, a gdzie jest drugi cud? Ten jest mniej spektakularny i można go w lekturze dzisiejszej Ewangelii nawet nie zauważyć. Po cudownym połowie ryb Jezus zaprasza bowiem Szymona oraz Jakuba i Jana, by poszli za nim. I oni w jednym momencie zostawiają łodzie, ryby, sieci i ruszają za nim w drogę. No dobrze, ale gdzie jest ten drugi cud? Otóż cudem jest to, że potrafili w jednym momencie wszystko zostawić i pójść za Panem. Że nie oglądali się za siebie. Że nie powiedzieli, musimy się pożegnać ze znajomymi, musimy podomykać swoje sprawy, uporządkować swoje dotychczasowe życie. Nie. Oni zaraz wszystko zostawili i ruszyli za Zbawicielem. Bo pójście za Panem wymaga radykalnego kroku. Bo decyzja o podążaniu za Nim musi być jasna i jednoznaczna. Tu się nie można oglądać, ociągać. Trzeba konkretnego działania, jasnej, jednoznacznej decyzji. Szymon, Jakub i Jan te decyzje podejmują i ruszają za Jezusem.
Z tej strony ksiądz Jakub Łabuz. Właśnie słuchasz rozważania księdza Artura. Ja natomiast zapraszam do kolejnego odcinka Dobrej Nowiny, w którym spotkamy się już za tydzień. Do usłyszenia.
A Jezus wciąż dzisiaj mówi: pójdź za mną. Wciąż powołuje ludzi, by szli za Nim. I chociaż raz po raz słyszymy o kryzysie powołań, to ja raczej bym myślał o kryzysie osób odczuwających powołanie. Bo wciąż jest wielu, którzy jak Szymon, jak Jakub, jak Jan słyszą Jezusowe zaproszenie. Ale w przeciwieństwie do bohaterów dzisiejszej Ewangelii nie umieją wszystkiego zostawić i pójść. Boją się ludzkich reakcji, opinii, hejtu, bo wiedzą, że sutanna czy habit coraz częściej są znakiem sprzeciwu, a powołanie obiektem kpiny, szyderstwa, poniżenia. Pamiętam, jak kiedyś obserwowałem młodego człowieka, który w jednej z moich parafii chodził codziennie na poranną mszę świętą. Kilkukrotnie udało mi się z nim spotkać, porozmawiać o powołaniu. Wiem, że uczestniczył w dniach skupienia, w rekolekcjach. Z czasem zniknął. Po dłuższym czasie spotkałem go przypadkiem na ulicy. Pytam go, co teraz robi, czym się zajmuje. A on mówi, że po maturze złożył dokumenty do jednego z seminariów, ale przed rokiem akademickim je wycofał. I mówi, tak się teraz źle mówi o księżach i kościele, że stwierdziłem, że nie wiem, czy bym to dźwignął. Pogadaliśmy dłużej i po rozmowie mówi, że mimo to wciąż nie wyklucza, że kiedyś jednak spróbuje znów pójść do seminarium. Czy to zrobił? Nie wiem. Nie mam z nim kontaktu. Ktoś powie, gdyby miał powołanie, to by poszedł. Ja myślę, że zabrakło tego drugiego cudu z dzisiejszej Ewangelii. Że nie umiał zostawić wszystkiego i ruszyć w drogę za Panem. Pomódlmy się w tę niedzielę, gdy odczytujemy tę Ewangelię, nie tyle o nowe powołania, co raczej o odwagę dla powoływanych, by potrafili zrobić to, co Szymon, Jakub, Jan w dzisiejszej Ewangelii. Zostawić wszystko i pójść za Panem. Pamiętam, jak jakiś czas temu jeden lektor spytał mnie, czy poszedłby ksiądz jeszcze raz do seminarium?
Odpowiedziałem mu bez wahania, tak. A potem spytał, nawet jeśli dzisiaj tak źle mówi się i pisze o księżach? A ja mu na to, tak. Bo droga pójścia za Jezusem w kapłaństwie jest piękna. Dlatego warto.